Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj tak trochę nietypowo zacząłem, ponieważ to nie będzie długi odcinek. Chciałbym teraz tylko poinformować, że tutaj zrobiłem sobie swój serwer na Discordzie, <laughs> nazywa się Brokuły Wojtubu. No nie bijcie mnie za to, nie miałem za bardzo nazwy, więc no wiecie. Okej, jak widzicie, ten Discord się prezentuje na razie tak, nie mam tu za bardzo, bo ogólnie to przed chwilą stworzyłem, tak a stworzę Discorda. Jak widzicie, są takie kanały, takie jak <clears throat> Admin Pan, na to nie patrzcie, bo to jest i tak prywatne, więc na to nie wejdziecie. Pisanie ogólne to tam możecie pisać między sobą. Jeśli macie do mnie sprawę, to piszcie tutaj. I tutaj spromuję wasze kanały. Pewnie sobie myślicie, o co wam chodzi. <clears throat> Ogólnie tu chodzi o to, że tutaj próbuję wasze kanały. Jeżeli zrobicie screenshota, na którym widać oczywiście, że daliście suba i łapkę w górę na jakimkolwiek moim odcinku na kanale moim na YouTubie, więc myślę, że tak się opłaca. Ogólnie, jeżeli to wszystko zrobicie, to ja też wam dam suba pod waszym kanałem, dam łapkę w górę pod waszym najnowszym filmem <clears throat> i też oczywiście wypromuję was na moim najnowszym odcinku, który zrobię. Powiem, że ta osoba, wpadajcie do niej, bo ona jest fajna, <laughs> czy coś takiego. Wiecie, no ogólnie jest gituwa. No to jak mówiłem, nie będzie tutaj ten długi odcinek, tutaj jakieś kanały głosowe. No też jest admin pan, więc tu nie patrzcie, tutaj info. Przepraszam bardzo. Dobra. <laughs> Przez przypadek wszedłem na kanał. Tutaj gadamy, czyli możecie tam sobie pogadać między sobą. Tutaj często siedzę ja, czyli możecie mnie złapać, na przykład ze mną pograć w Minecrafta czy tam w Robloxa. <clears throat> W inne gry raczej nie, no bo innych gier za bardzo nie mam. Może też w Counter Strike'a bym sobie pograł z wami, tylko jeszcze nie mam pobranego, ale dzisiaj tak zacznę sobie pobierać oczywiście. To ogólnie miniatur, ten jakby profil mojego Discorda prezentuje się taki koteł i tam jest napisane Brokuły Wojtubu, tylko no wiecie, <laughs> nie widać tego za bardzo, chociaż nie widać, sorry. Na razie nie miałem pomysłu, może kiedyś to się zmieni, bo na razie to tak średnio to wygląda, powiem wam. No jak już mówiłem przed chwilą, tylko stworzyłem tego Discorda, to jeszcze od razu emotkę dodałem.
Elo. <laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> Oczywiście nie będą tylko te kanały, będą też inne. Oczywiście. Ale na razie tak na dobry start chyba tyle wystarczy. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Możecie też zostawić subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawić łapkę w górę pod tym filmem i udostępnić ten film, żeby ten film dotarł do jak największej ilości osób, żeby po prostu ludzie wiedzieli, że mam Discorda. I też właśnie łapkę w górę zostawcie, bo wtedy więcej osób będzie miało szansę na zobaczenie tego odcinka. Jeżeli nie macie Discorda, no to polecam po prostu zainstalować, wbić na ten Discord, no bo tutaj możecie zgarnąć sobie darmowego suba, jeszcze prom na moim kanale, jeżeli tylko zrobicie wszystkie rzeczy tutaj napisane, ale to już w kolejnym odcinku będę opowiadał o tym. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia, cześć, yo!